Witam serdecznie, z tej strony Marcellus, to jest gameplay z Battlefield 3, czyli gry, którą dawno nie grałem. Widzę, że dominowaliśmy przeciwnika. To jest nasz resp. Dobra. Dawno nie grałem Battlefielda, dlatego postanowiłem go troszkę nagrać. Niestety ostatnio coś mam problemy techniczne z tym nagrywaniem. Po prostu i słabo mi to wychodzi. Przykładem na to jest Enemy Front, ostatni odcinek. O. Dobrze, ciśniemy. Mam problemy z jakimś programem, mikrofonem. Nie wiem, co się dzieje tak naprawdę. Ciężko jest mi to wyjaśnić. Kurczę, no nie od tej strony chodzę, już jest niestety zgon. Fajnie, żebym chciał ratować, ale co z tego? Dobra, powinienem zabić pierwszego gościa. Później próbować. Czy tu się wbije? Udało się wbić. O ja pierniczę! No nie widziałem, że gość leży, no kurna! Marcellus, ja pierniczę! Jeszcze gości zrobił plecy. No masakra jakaś, no. Co z tego, że ciśniemy ich?
Co z tego, jak wbiłem? Chciałem was również serdecznie zaprosić na moje streamy. Na streamy oraz na kanał na YouTubie. Nie wierzę, gość dostał w czerep i kurna przeżył? Ja pierdolę. Serio? Kurwa szmato. A w jednym miejscu stoisz. O. No nic, to jest pierwsza gierka, więc od jakiegoś czasu można było się spodziewać takiego obrotu sprawy. Zapraszam was na mój kanał, na moje streamy. Próbuję to wszystko ogarniać, żeby było coraz lepsze. Ale mam ciągle jakieś problemy. Jak nie z OBS-em, to z tym. Nie wiem naprawdę, co się dzieje ostatnimi czasy. Kurde, tylko się wkurzam na to wszystko. To nie jest fajne. Bo po to kupiłem sprzęt, żeby naprawdę działał jak trzeba. No trudno, no. Co poradzę? Podszedł, to zginął, nie poradzę na to. 6-5 wynik. 91 do 40, 98 27. Nie wiem, co to są za wyniki, ale naprawdę hardkorowo jest. Fuck. O Jezu, naprawdę? Coś mi do oka wpadło, kurna. No cóż, zdominowaliśmy ich, także gra nie jest zbyt porywająca.
Są w kleszczach. Trudno z takich kleszczy naprawdę wyjść. Wiem coś o tym. Aj, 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 aj. Niestety. No nic, ciśniemy dalej. Gra dobiega końca, to będzie szybki pierwszy gameplay. Tak więc dziękuję Wam za oglądanie od razu z góry. Zestaw 27IR, M1911, amunicja, ładunek C4 sprawdzają się w tej grze. Tak więc pozdrawiam Was serdecznie, wygraliśmy. Zapraszam na następne gameplaye z Battlefield 3, bo będą, z Battlefield 4 też. No i na mój kanał na YouTube, gdzie gram gry single. Trzymajcie się ciepło. Pozdrawia Marcellus. Hej!